A kim jest Sławek? Teraz zaraz się zastanowimy, dlatego że po całym tym streamie z udziałem Jana Rodo, Sławka i Krzyśka, przyjeździe policji i karetki pogotowia, jak wszyscy wiecie, Krzysiu dzwonił do mnie w nocy, żeby mu tam szukać majora. Okazuje się, że Sławek przyjechał, nie wiem, w środę, w czwartek, w środę prawdopodobnie. Przyjechał do Krzysztofa. Pierwsze co robił, to nagrywał dużo filmów. Dużo filmów o niczym. Gdzieś tam pod oknem ich podsłuchiwał, później gdzieś tam po lesie szukał, gdzieś tam w Monopolu pokazał, jak to kupuje litr, czy tam zero siedem whiskacza. I te wszystkie filmy miały swój cel. Na początku nie wiedziałem, o co tam chodzi. No, mówił mi, że przyjeżdża nagrywać i tak dalej. No to sobie myślę, jedź, nagrywaj, nie ma problemu. Chociaż tak jak wcześniej mówię, już z nim zerwałem kontakty i w ogóle, znaczy kontakty, zerwałem z nim yy, takie coś, taką znajomość typu, no myślałem, że współpracujemy razem. Niestety nie, nie współpracujemy razem, bo, bo postanowiłem dzisiaj pojechać rano do Krzyśka i zobaczyć, o co tam w tym wszystkim kurwa chodzi, bo no bo mnie szlak trafił, jak tego streama oglądałem. No i no i jak Sławek się dowiedział, że ja jadę, to od razu spierdolił ze szkolnej. Spierdolił ze szkolnej do hotelu. Ja z nim rozmawiałem przez telefon, mam te rozmowy, bo wszystkie nagrywam. Tak, dam ci adres, spotkamy się wieczorem, pogadamy, posiedzimy u Krzyśka, pogadamy. No nie pogadaliśmy, bo spierdolił niestety, tłumacząc się, że musi się jechać wyspać i wykąpać, w porządku. Dziwnie się odnalazł z powrotem, jak ja wyjechałem z Białegostoku, to nagle się Sławek odnalazł i zadzwonił do mnie, że, że on już jest na nogach. No ale dobra, w porządku, chuj, nie będę tego komentował. No jak tam pojechałem, no to co? Siedzi Jaś Rodo z Krzyśkiem, robią porządki tam yy, na tym swoim podwórku dalej, uzupełniają ten kontener. Krzysiek oczywiście nie ma żadnych lekarstw, żadnych yy, glukometrów, nic nie, nic nie bada, nic nie robi. Rany poparzeniowe goją mu się cholernie, fatalnie. Zapytałem o ten wieczór, powiedział, że nie miał na to wpływu, bo oni się wspili, on nie miał siły już nic robić. Widzowie prawdopodobnie wezwali tą karetkę pogotowia z tego, co mi Krzysiek mówił, że dostał Sławek jakiś zastrzyk od lekarza. Może tam zażygał całe to mieszkanie w cholerę.
No i policja, pogotowie i tak dalej. Ja dzwoniłem na komisariat policji, o co tam chodzi, bo jak wołałem karetkę do Krzyśka chorego, to nie przyjeżdżała, ale oczywiście przyjechała karetka i pytałem, czy było uzasadnione wezwanie, czy policjanci coś na ten temat wiedzą. Olewają kurwa totalnie temat. Mają to koło dupy. Kazali mi porozmawiać z dzielnicowym, który będzie dopiero w niedzielę, bo oni to koło dupy mają ten, ten temat Krzyśka i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi. Tu chodzi o to, że Krzysiek już jest wzięty na cel. On, on już jest przez służby miejskie wzięty na cel. Teraz tylko chwila, żeby, żeby oni go zniszczyli. To, i to bardzo szybko go zniszczą, bo jak znam nasze państwo, to natychmiast trafi do choroszczy. To nawet nie ma o czym mówić. Tym bardziej, że major podpisał w szpitalu taki kwit, że będzie się opiekował Krzyśkiem, bo inaczej Krzysiek trafi do domu opieki, jeżeli nie będzie miał opieki nad sobą. Krzysiek w tej chwili nie ma żadnej opieki, bo major niestety wyjebał z domu. E, Teraz się znalazł. E, Dziś wieczorem się znalazł, ale nie ma z nim kontaktu, bo jak dzwoniłem do Krzyśka, to major powiedział, że dopiero porozmawia ze mną, jak goście pójdą. Więc kurwa, zobaczcie, jak jest. Kurwa, staram się im pomagać, a oni kurwa przyjeżdżają do nich różni ludzie, robią sobie kurwa zdjęcia jak z małpami, zostawiają tam jakieś dziesięć złotych albo nie zostawiają i kurwa odjeżdżają. I każdy odjeżdża, coś tam sobie kurwa ugra i przyjeżdża, odjeżdża, przyjeżdża, odjeżdża. A oni kurwa jak te małpy w zoo. Dostępne non stop. Jaś Rodo siedział na schodach z zajebistym kacem. Żałował tego, co zrobił, bo tak mi sam powiedział, że żałuje tego, co zrobił, ale powiedział mądre słowa, że Krzysiek nie ma opieki i nie ma opieki, bo te rany mu się nie goją. On absolutnie nie bierze żadnych tabletek, nie ma żadnych tam, kurwa, nie widziałem glukometrów, kazałem mu pokazać, to mi nic nie pokazał. I, i dalej sprawy się toczą, jak się, jak się toczyły. Mało tego, jeszcze przyjeżdża Sławek i zamiast kurwa coś pomóc czy coś, no bo proszę mi nie mówić, że powiem wam od razu, ten kontener to nie była sprawa Sławka, to od razu to odrzu- odrzućcie. To nie Sławek ten kontener załatwił, ale to nie mogę powiedzieć kto, na pewno nie Sławek. I przyjeżdża tam, robi kurwa gnój, spierdala ode mnie, jak ja chcę przyjechać i z nim porozmawiać. Jak ja odjeżdżam stamtąd, to Sławek kurwa się znajduje i idzie do Meksykana i robi z nim wywiady, a wcześniej wiesza na nim psy, że to, że tamto, że alkoholik, że, że to, że tamto. Później idzie, robi z nim wywiady, włazi mu w dupę. Ja nie, nie, no nic kurwa z tego nie rozumiem.
Nie wiem, zadzwoniłem do Krzyśka, powiedziałem mu, żeby sobie, bo tam Sławek u niego jeszcze siedzi, powiedziałem mu, żeby mu Sławek pokazał te wywiady z tym Meksykanem, bo tu robi kurwa oborę, a tam idzie i robi kulturalne wywiady. Nie wiem, o co temu facetowi chodzi, po co on tam przyjeżdża kurwa i robi dym. Nie wiem. Może kurwa ma takie zadanie, że może w ogóle ma coś w głowie, jakieś urojenia. I ciągle kurwa przez telefon mi mówi, żebym, żebym się na niego nie gniewał, że, że on jest w porządku, że on, on to tak. Nie wiem, nie mam, nie mam głowy. No, fakt jest taki, że, że za chwilę Krzysiu zno, znowu zostanie sam. Yy, może major ze dwa dni wytrzyma i nie pójdzie w krzaki. I taka to opieka nad Krzysztofem. No ale jak to się mówi, niech się kręci taśma filmowa, zobaczymy co, co, co z tego wyniknie. No sprawa wygląda tak, że po prostu no nie ma ludzi, którzy, którzy by pomogli, którzy by zrobili tak, że no skoro już ich oglądamy, to może oni by jakoś tak to wszystko mieli poukładane. Nie, każdy czeka na koniec. No i przypuszczam, że w najbliższym czasie się wszyscy tego końca doczekają. To będzie tak jak z Magicalem. Magical skończył, służby go wykończyły. Jak ktoś go śledził, to powinien wiedzieć, w jaki sposób to zrobili. Wykończyli go i Krzysio z Majorem będą wykończeni identycznie. No a widzowie przenoszą, przeniosą się na jakichś innych streamerów, na jakichś innych bohaterów sobie znajdą. I tego kurwa Krzysiek i Major nie mogą zrozumieć, że jebać widzów, kurwa, zarabiać na nich pieniądze i jebać ich, bo oni tacy są, w chuju mają Majora, w chuju mają Konona, chodzi tylko kurwa o show, siedzą sobie w ciepłych domkach, kurwa, piją piwko w kulturalnych warunkach i patrzą, jak dwóch durni w chlewie yy, przysparza im kurwa radości. No to się w głowie nie mieści. Chuj mnie strzela na samą myśl. Normalni ludzie nie chcą pomagać, bo się boją, bo przecież ta cała kurwa jest nagonka na tych wszystkich, którzy by mogli pomagać i, i robić. Jest cała nagonka tych kurwa e, jebanych gimbusów. Mówię do tego kurwa jebanego gimbusa Rastamaniana czy jakiegoś innego chuja, z którym na moim kanale kurwa polemikowałem, bo, bo uważałem, że z każdym trzeba rozmawiać. Okazało się, że to jakiś kurwa gimp jebany, który gdzieś w jakiejś kurwa warszawskiej pierdolonej szkole piłki nożnej trzeciej czy czwartej ligi kurwa gdzieś tam coś trenuje. Głupi chuj i <laughs> chciał, żebym nakładał rękawiczki i się z nim kurwa bił. Frajerze, kurwa, pójdę do twoich rodziców, jeżeli są normalni, bo jeżeli są tacy sami kurwa debile jak ty, to wypadałoby was kurwa wszystkich, nie wiem, zamknąć w jakimś kurwa W jakiejś klatce do chuja. Ja pierdolę, co za naród, skąd się to kurwa bierze? No. Zastanawiam się, skąd się biorą takie kurwy na tym świecie, no. Skąd się to bierze? Rodzinnie? To genetycznie kurwa ojciec przekazuje na, na syna? Nie mam pojęcia. Ale zobaczycie kurwa, że kiedyś będziecie potrzebować pomocy i doczekacie się tego samego. Że ktoś wam powie, zdychaj kurwo, robaku, i to wam powinno wystarczyć. Zobaczycie, jak to smakuje.